Dasz radę, Gregor.
Szybko, moja gruba małpko.
Dajcie czaszkę na jedną.
Mogę być szmaciarz chuj.
Jaki alias.
Na sam koniec strzał snajperski.
No nie mogłem... Nie, nie da się uniknąć czegoś, czego nie da się uniknąć.
Kurwa.
Kurwa.
O już, spokojnie, kurwa. No
Pyt, ale ja tylko zapytałem, luz.
Lures, czemu go... Lures, czemu go atakujesz, kurwa, znowu?
Tak.
A tam ice block masz?
Mam.
To idź, spierdalaj!
Wrzuciłem.
Ale nie! <laughs> Ja pierdolę.
No, kurwa, siła przyjaźni.
Mała tego buffa.
Tak, siła przyjaźni.
Siła przyjaźni, fanary.
No to przez nie, to tylko przez tego buffa.
Gdzie sum?
Nie ma suma, bo nie wyłowiliśmy, haha. A tak naprawdę to jesteśmy
Dobre żarty.
Nie, no to było akurat Dobre, no.
poziom. Będę będzie dzisiaj poziom.
No jakoś tak nas mało.
Jest dopiero dwadzieścia pięć.
Nie. Nie nauczyłeś, że kurwa wszyscy na styk zawsze przychodzą?
Już powinniśmy bi bić trash. Gdzie jest e, diament? O, diament.
Może w windzie?
Trzymamy poziom żartu.
A few moments later.
Nie rozumiem. Możecie stanąć na samym tyle?
Byłem.
Ja, ja zadam pytanie, tylko takie jedno.
Osoby nie rajdujące nie zadają pytań.
Owszem, zgadzam się.
No dobrze, to...
Ola,
Ewentualnie możesz dać... Ewentu...
Na dwa tygodnie?
Och! I jeszcze raz.
Ewentualnie możesz dać sugestię.
Ja ci to powiem, żebyś jebnęła focha, przecież to normalne.
Ale to na bosie, na którym jeszcze nie, nie byliście?
Mhm. Dobra, teraz kurwa skupienie, fokus. I robimy to gówno i do lasta dzisiaj.
Nie spierdolcie tego.
no to chuj.
Oj chuj, Debil.
No, no i vibe.
No to.
No i Lores się zaraz wyjebie.
Ale diamenta wakali to nie, nie stibagujesz.
Mówiłem, że cię zakuję w końcu. O, ktoś pulnął.
O. Według map, kurwa. Gdzieś nade mną napierdalają. U.
Mhm.
Mapa szaleje.
No.
Wow.
Kurwa.
A co, boisz się? Kamil?
Obrazek Matki Boskiej, świeczka na parapet.
No nieźle, nieźle.
A głupio zapytam, wiesz, jak ta świeczka się nazywa?
Nie.
Gromica.
Świeczka?
Gromica.
Gromnica.
Kurwa, to, to ta świeczka jest z komunii?
A.
Ona jest na, ona jest na gromy. A skąd to niby wiesz?
Dobra. Wiecie co, ja na razie wy, wyłączam, bo tutaj mi kurwa yy, aż i, inaczej nie potrzebuję światła, żeby czytać.
Znaczy-
Żeby mi się coś nie przepaliło.
Dobra, spoko.
Kulki idą, ale już chyba dacie radę.
Do końca, do końca.
O,
No i proszę bardzo.
No.
O Jezu.
Da da się.
To Gregor był problemem.
No,
Gregor problem.
Nie chyba już bossa do końca.
Kurwa, bronie zbagowały, czy kichuj?
No i chuj, znowu nic nie wypadło, ja jebie.
Aha, zajebiście. Z... Ile mam depsa u was? Z ciekawości.
trzy czterysta.
Ile?
trzy czterysta.
Trzy czterysta.
trzy
Aha, mam, buff, mam buffy na broniach, nie działa mi tego. Nie działa mi, e, nie działają mi obrażenia z tego. Bo nie mam e, Wind Fury atak, nie ma w ogóle, nie?
Dobra.
Czegoś takiego?
Poczekaj.
Nie widzę.
Zajebiście, dobra gra, dopracowana po chuju.
W końcu, w końcu znalazłeś swoje miejsce w szeregu.
W złą stronę... A nie, okej.
Dobrze, kurwa.
Super partia, kurwo.
No bez kitu, kurwa, ja pierdolę. To nie dość, że muszę teraz e, co godzinę to odświeżać, to jeszcze muszę uważać, żeby to działało. Mmm. Zajebiście.
Przecież tylko za to płacisz.
Ty nie, no kurwa, mam bronię.
Co może później tak.
No mam
No musisz się skupić. Myślałem, że tak sobie nałożysz i będzie.
No właśnie tak kurwa patrzę, nie ma mnie w pierwszej szóstce, szóstce mówię,
Okej.
I Fryga jest nad tobą.
kurwa, aż tak chujowy mi idzie?
Fryga jest
Dobra, nie? Dobra, klepię dalej, ale właśnie odpali...
Dalej Fryga nad tobą.
odpaliłem totem, który dawał mi sto procent na to i patrzę, kurwa, dalej nie nabija mi obrażeń za to, what the fuck? Dobra gra, kurwa, dopracowana.
Stare olejki.
W końcu cię naprawili, mówisz.
Zwietrzały.
Tak, dokładnie.
Nie chcę nic mówić, ale czy się Lures podnieca, że jest tam wysoko w tabeli według jakichś, nie wiem, simlogów czy czegoś tam.
To się widziałem, jak robili na Mythicu.
Nie, to-
Chciałeś powiedzieć, że był. Był.
Mieli szamana normalnie.
No, olejki zwietrzały ze starego patcha.
Dobra, ja to wezmę.
Znowu,
Ja to wezmę z żółwiem.
ale...
Dużo miejsca, co wy chcecie, kurwa.
Gorzej jak ktoś kurwa piardnie.
Morf, Morf, idź, idź, idź. Idź stąd, uciekaj. Bo nas zabije.
Czekaj, że...
Dobra, napierdalać.
No kurwie!
Cuksy.
Cuksy! Elemental!
E...
Talion! Kurwa!
Ja pierdolę.
Wiecie, że tam było tak mniej więcej na jedną postać miejsca.